Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku mordowania w Dead by Daylight. I dzisiaj gramy sobie oczywiście naszą zjawusią i cyk, tak, mamy meczyk. Uff, udało się, słuchajcie, bo ja nie wiem, jak to jest, że na tych niskich rangach, oj, tak szybciutko już zepsuliście, że na tych niskich rangach, słuchajcie, e, no meczu szuka mi po prostu raz, że pięć lat, a dwa, że wszyscy ci ludzie po prostu jakby, nie wiem, ociemniali, oniemiali, po prostu wychodzą z tego meczu. <laughs> Dobrze, dziękuję. Halo. Dobrze. Leż sobie pierwsza. E, I tak mam... Czemu ty się w ogóle nie ruszasz się? Tak sobie wymyśliłem, e, że ostatniego ocalałego, jak taki mi się trafi, może być taka możliwość, to będę się nad nim znęcał, pastwił i będziemy robić, wiecie, niby podpunkty, niby wszystko, żeby zdobyć osiągnięcie. O, mam nadzieję, że to będzie trwało mega długo, znaczy, że ogólnie poradzimy sobie mega szybko, sprawnie, ale żebyśmy jednak, wiecie, ten mecz mogli skończyć z punkciorami i z osiągnięciem na Steamie. To jest mój cel. Dzień dobry. Pusto tu. Ludzi nie ma. Kurczę, tylko żeby tą Klodetkę zdjęli, tak sobie myślę, bo tak przypał. <laughs> Wiecie, ona, je potrzebują co najmniej... O, co najmniej dwa razy powiesić. Cześć, Nia. O, słuchajcie, o, jednak ją ściągnęli. Aż się, słuchajcie, zawiesiłem i zgubiłem e, Nijeczkę. Nijeczka tutaj widzę, że poszła sobie. Dobrze, ja zniszczę paletkę. Punkty za niszczenie też są important, ważne, pamiętajmy to. Halo, tu w lewo poszłaś pewnie gdzieś. Albo ją zgubiłem jednak. Dobra, wracamy do Genixa, bo on jest... Oj, tam se poszłaś gdzieś. Nieważne, ja tu muszę generator skopać. Który już był taki, widzę, że no mocno narobiony. O, zepsuty. Szkoda, że nie mamy teraz od klauna, wiecie, entliczka, pętliczka, bo byśmy sobie mogli mocno zregresować, skopać ten generator. I też wam powiem, tam coś jest? Nie, to karton. Że nie grałem, w sensie jeszcze zabójcą. E, tak sam sobie. E, wiecie jak ten. Mm, jak Nowa Ruina na przykład. O, to nie wiem w sumie, jak to tam działa. Czy to jest naprawdę takie very problem? Dziadek, cześć, dzień dobry. Gdzie jesteś, dziadek? Czekajcie, bo nie wiem. Tu jesteś, dziadek. Coś... Tak nie ukrywam, że chyba są słabi. Tak wiecie, a w sumie gdybym był ślepy, to może bym cię nie zauważył. <laughs> Ale że nie jestem i mam całkiem dobry wzrok i jem marchewkę, to generalnie raczej cię widzę. Powiedział Draco, wiecie, coś mądrego, no nie? O, <laughs> Jak ja uwielbiam, słuchajcie, mordować. To mi taką przyjemność sprawia, wiecie, robić ludziom ból. To, o Jezu, powiedziałem na głos. Nie, nieważne. Wcale nie lubię robić ludziom bólu. Nie, no ale w grze. O, to też źle brzmi. Ale jako morderca, wiecie, lubię się tak wykazywać swoimi mądrymi i fajnymi zdolnościami. Czyżby w szopie ktoś coś? W szopie ktoś coś. W szopie ktoś coś, do szopy, hej pasterze, czarna. Dobra, co tam chcesz? Uderzyłem, uderzyłem ją, ona jest chorutka? Jest chorutka, do... Weź ty mnie nie oślepię, bo jak ja cię oślepię, to cię braknie. Ej, oślepiła mnie tak... No amen? No oślepiła i zgubiłem ją. No super. Pozdro sześćset dwa dziewięćset. Mamy dwa mocne na chodzie generatory, a ja gubię ludzi. To słuchajcie, patologia jakaś patologia, koniec świata. O, tu się wzięli, uderzyli. Halo, byliście tu, ja was... Nijeczka, nijeczka, żmijeczka, proszę bardzo, cyk, cyk. Nie wiem, dlaczego nie używam zdolności, żeby, wiecie, się teleportować, szybciej biegać koło nich. O, ty ślumpo jedna. Halo, to były jej ślady, to nie, to nie była ona. Dlaczego tak zrobiłem, dlaczego tak zlamiłem? O tym nigdy się nie dowiemy. O, urazę miałem, zapomniałem w ogóle o tym. <laughs> Bardzo dobrze, zapomniałem, że gram z jej trzema podstawowymi perkami, więc dlaczego oni nie niszczą? Dlaczego oni nie niszczą mojego totemu? Chyba wiedzą, że jestem zjawą i mam nawiedzoną ziemię. Jestem zjawą bez nawiedzonej ziemi. Halo, słyszę... Chodź tu. Ja chcę się z wami tylko pobawić, ludzie kochane, no. No, Jesusku, Jesusku. Dobrze, umarzyj ty. I po nijeczce będzie teraz. Tutaj widzę konik im bardzo mocno kibicuje. Dziękuję. W cyrku to się bawi, a nie ucieka się przed mordercą. Halo, już wam opowiadałem historię przecież o klaunach. Że klauni to są bardzo przyjemni ludzie. Też ludzie. <laughs> I co? Ach, tu jest generator. Czy ktoś coś go tu klika? No klikał ktoś ktoś kiedyś. O, ona widzi w ogóle ludzi tutaj, halo. Dobrze, to mamy trzy generatory do końca meczu. A ludzi, słuchajcie, no... No wszyscy żywi. Jak nie wiem co. I jak ja mam ich zrobić teraz? To się odwrócę, zobaczymy. Ten zero klikania. Idźmy, słuchajcie, teleportujmy się. Mamy w końcu addony na to, żeby było dłużej i szybciej. I mroczniej. <laughs> Tu też nikt nic. Tu jak tam? Ktoś się teleportuje do ciebie, ktoś coś cię ściąg. Czemu tak się tutaj bawisz z nią? No ja nie wiem, co ta czarna tutaj odwala. Czy ona sobie rangę chce zepsuć, czy jak? No, w każdym razie, no już drugi raz taki babol. Dobrze, to może ty zginiesz? O, cześć dziadek.
Tu widzę, że teraz nagle wszyscy, wiecie, przyszli do niego. Dobrze, idź ściągaj teraz czarną. Halo, bo ja nie nadążam was zabijać. <laughs> Tak mi się podwijacie pod te miecze. Ile was tu, halo? Dobra, w każdym razie dobrze. Tu pójdziemy teraz na haka. Halo. Proszę mi tak nie robić, bo ty zaraz umrzesz. Ja nie wiem, czy z okazji tego, że jestem zjawą, to ja mam teraz takie drygi dziwne, jeżeli chodzi o, e, o to, że jestem podatny na latarkę, czy... Czy jak ja to mam sobie interpretować, tłumaczyć? Nie wiem, co ja mam robić, <laughs> słuchajcie, słuchajcie, zawiesiłem się jak nigdy. Jest, mamy to. Ściągnąłem ją z haka, dobrze. E, ten sobie umrze? Czy jeszcze nie umrze? Jeszcze nie umrze, bo ma drugą szansę. Dobrze, ale w każdym razie gramy ciągle na dwa haki. To mi się podoba. Wiś sobie tutaj kupo blaszko. O, idzie nijeczka, żmijeczka, czy ja zdążę podbiec? Zdążyłem podbiec. Superancko, elo, elo. I słuchajcie, została tylko ta czarna kretynka. Bez obrazy oczywiście dla czarnej kretynki, ale która nie potrafi grać. <laughs> Czy popastwimy się tutaj z nią? Być może. Cześć, czarna kretynko. Troszkę się tutaj popastwimy nad nią w takim razie, dobrze. Aj, on się rozłączył, co za lump. Dobra, to nie przedłużamy tego meczu, trudno. Skoro jest idiotą, to, to nie będziemy się bawić. No ale słuchajcie, no przecież ja tu nawet za bardzo ich nie terroryzowałem. Szkoda, przykro mi jest po prostu, że oni tak robią. A niech go zbanują, słuchajcie, na dożywocie. Niech usunie grę i nie gra nigdy więcej. Jak nie potrafi, dziękuję bardzo. A wy piszcie co chcecie. Nie lubię, jak ludzie, wiecie, opuszczają mecz, bo mimo to, że zabójca jest dobry, a jestem dobry, w sensie po prostu zjawą, to tak nie powinno być. No kurczę, co to ich boli? Nie wiem. Ja nie mogę przez nich osiągnięcia zdobyć, abyśmy może byli bliscy tego osiągnięcia dobycia. <laughs> Być. Chociaż, no nie wiem, z drugiej strony powiesiliśmy ich dwa razy. O tym się przekonamy zaraz. Czy mamy punkciory, czy nie mamy punkciorów wystarczająco? Cyk, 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 cyk. Mamy! O, widzicie? Jednak. <laughs> Czyli jednak to, że powiesiliśmy ich na... Dobrze, no bo wiecie, to są moje mainowe postacie, wiecie, Zjawa i Wiedźma. Nimi gram cały czas, no i potrafię po prostu i trochę szkoda, że ludzie tego... A, dwudzieste rangi, no szkoda, G G. Ale słuchajcie, mamy osiągnięcie, jeszcze sobie zobaczę potwierdzenie, nawet nie wiem, czy widzicie to, że jak sobie klikam na Steamie. Ale dobrze, mamy to, ja się z wami nie żegnam, ale widzimy się zaraz w następnym meczu, bo generalnie szybko ogarnąłem to i możemy iść mordować dalej, także zaraz do was wracam, cyk, cyk. I mamy tym razem dom matki i znowu jesteśmy z Jawą i znowu mam nadzieję, że zamordujemy wszystkich, aczkolwiek już tego osiągnięcia robić nie muszę, więc może będę nawet całkiem dobry i miły dla naszych surwów.
O tym przekonamy się za chwilę. I teraz jak sobie myślę, myślę sobie co? Że... Że całkiem nie najgorzej poszło nam w tym poprzednim meczu. O, dzień dobry, to był Dwight? To chyba był Dwight. I tak sobie patrzę, myślę. Z której strony ty wyszedłeś, halo? Czy ty tu nie wyszedłeś? Wlazłeś tu pewnie. Nie, nie wlazłeś tu. Przecież ludzie nie wchodzą do trumien. Ach, kiedy ja się tego nauczę? Ale... A tam jesteś, dzień dobry. Ha, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Dlatego go strollowałem troszkę, żeby, wiecie, zeskoczył, wyskoczył. I cyku, cyku. Mietek zaraz będzie na haku. Gdzieś ty jesteś, Mietek? A tam jest Mietek, dobra. Boże, się znowu zawiesiłem. Co będziesz tak myślisz, że będziemy tak latać sobie do usranej śmierci? Dopóki cię nie... Fucking shit, dupa Jasio. Ej, troszkę muszę się... Poczekajcie, bo... Się zestresowałem i tak zlamiłem troszkę, ale już, już cyk, cyk, wracamy. Uff, oddychamy, słuchajcie, dziesięć wdechów, dziesięć wydechów i będzie, słuchajcie, zaraz po ptoszkach. Dobrze, przechytrzyliśmy my go. Trzeba, wiecie, wszędzie, wszędzie, gdzie jest to możliwe, trzeba umieć doszukiwać się właśnie takich tutaj mm, cwaniactw. Ale może nie będziemy tunelować tym razem. <laughs> W sumie jeszcze nie piszecie w sumie, że tuneluję, bo tak w sumie raczej nie tuneluję, halo. To, że tam czasem mi się, wiecie, zdarzy przykampić, zamordować kogoś tam przy haku, albo pogonić umarłego. No ale mówię, tutaj generalnie robię zadanka, o dzień dobry, zadanka na, na osiągnięcie na Steamie. A tak generalnie jak tak sobie gram prywatnie, słuchajcie, nawet, nawet czasem jestem dobry dla tych moich surwów. Nawet czasem pozwalam im uciekać z meczu. To wiecie, tak już sobie robię zadania czy coś, no to generalnie gram tylko i wyłącznie dla punktów. To mi tam wszystko jedno, tak naprawdę. Dobra, on tam poszedł, widzę, widzę ślady. Czerwonej burej, burę. <laughs> Chodź ze mną na górę, na górę. Halo, ty tak szybko daleko uciekasz? Mam nadzieję, że... Wiedziałem. <laughs> Widzicie, trzeba umieć przewidzieć ruch surwa. I to mi się ostatnio właśnie udaje coraz częściej, jak sobie gram. I jest piwnia. Superancko. No to będzie, słuchajcie, szybki meczyk. Nie ma to tamto. Proszę bardzo, wiś tutaj. Tylko nie wiem, dlaczego oni ich nie chcą ściągać. Dobra, idziemy. Może teraz jakoś się pokuszą i będą chcieli pomóc koledze w potrzebie. Dupa. Nikt nie chce ci pomóc, bo jesteś widocznie złym kolegą. Tam są segeny. Dobra, jeszcze tu pójdę skopać tego. Czemu oni nie pomagają? Słuchajcie, to jest po prostu jakaś patologia. E, idźmy w takim razie teraz do piwnicy może. Tak? Tutaj nikogo. A w piwnicy co? zero, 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 L, nic, nothing. Chociaż może. Teraz trafiliśmy chyba na jeszcze gorszych, słuchajcie, nobów. Tak, oni, słuchajcie, sami sobie. E, na gorszych nobów trafiliśmy, bo...
Patrzcie, ona nawet nie ucieka. <laughs> eee, bo oni w ogóle się sobie nie pomagają, nic się nie leczą, nic nie robią. Dobra, nieistotne. Tylko szkoda, bo kurczę, teraz robię archiwa i wiecie, mam tutaj dwadzieścia osób powiesić na haku. A tu co? Jak ja nie mogę nic na haku mieć. <laughs> Dobra, gdziekolwiek nie idziemy do piwnicy. Byle szybko, byle robić, byle punkty. Mam nadzieję, że ktoś ci ściągnie, halo. Że te mecze będą trwały pięć minut. No w sumie trzy minuty, a już wiecie, tutaj zamordowałem połowę ekipy. Jeżeli chodzi o, e, o wieszanko na haku i progres z tym związany, powiem wam, że idzie nam zarąbiście szybko. A raczej nie spodziewałbym się, że będzie trzeci mecz, ze względu na to, że no nie mam czasu po prostu raz dzisiaj, a dwa, że generalnie no te mecze szukają mi się no bardzo, bardzo długo. I, i, i to, że wiecie, że no ten na przykład jest niby dla was drugi, a dla mnie jest to, słuchajcie, nie wiem, trzeci dzisiaj. Biorąc pod uwagę, że pod każdym meczem muszę czekać trzynaście minut około. trzynaście, piętnaście, dziesięć. Generalnie za długo. Za długo, by cokolwiek tutaj robić. Czemu nie skopałem wcześniej tego generatora? Nie wiem. Ona się, słuchajcie, gdzieś pewnie w szafie chowa. O Jezusie. Jednak nie. Jednak jest dobrą psiapsią. Dobrze, przedłużycie mi mecz w takim razie. Bardzo mnie to cieszy. Gdzie wy żeście poszli? Postaram się tej chorej kuternogi nie chować, nie bić. Żebyś teraz ty sobie mógł powiedzieć, to był twój, kurczę, twoja trumna tu była. Gru, gwóźdź do trumny, proszę bardzo. Idź w takim razie tutaj, o, na haku. Z haka uratowałeś, z haka będziesz zdjęty, na haku będziesz wisiał. Przemo Coelho dwa tysiące dwadzieścia, pamiętajcie. Halo chorutka, gdzie jesteś słodziutka? Ja chcę cię zamordować i chcę uciec z meczu. Chociaż z drugiej strony jak przedłużysz mi tak jeszcze o parę minut, w sumie z pięć, z tamten był też bardzo szybki w sumie. To jeszcze jakby tak z sześć minut, jakbyś mi tak pozwoliła pogadać, poszmerać, pobajerować, to byłbym ci bardzo dźwięczny. O, na przykład zniszcz sobie totem, czemu jako morderca nie mogę sobie zdobyć punktu za totemy, halo. Tak się nie bawimy. Stanę tu na górce wstydu, o. Niech oni się troszkę tam, wiecie, rozluźnią. Ja sobie tutaj po-, popatrzę, o, podrapię się teraz po nosku, bo mnie zaswędział. I cyku, cyku, idziemy może nie na haka. Tylko nie wiem właśnie co robi, kurczę, ta szarlotka jedna, no. Ruska w dodatku. Ona pewnie będzie się kitrała, chowała, bo i dupa. Jakby wszyscy Rusy, słuchajcie, tak się bali, to by wojny nigdy nie było. O, to też było mądre. Ale nie, dobrze. Mm. Nie chcę kampić, żeby ona, wiecie, się nie bała. Tylko mówię, ona na pewno wlazła gdzieś do trumny, siedzi teraz i poczeka dopiero aż, nie wiem, aż mecz się skończy. <laughs> I ucieknie klapą, bo też może jest szansa, że wiecie, że klapę znajdzie. No i gdzie masz koleżankę, ty? A nie, przepraszam, bo ja obraziłem, że kurczę, to Rusek jest, a Rusek wisi, oj, oj, oj. Pardonsik, wybaczam, przepraszam, nie jestem już rasistą.
Tylko z drugiej strony, no, nierusek też nie pomaga za bardzo. Tutaj naprawiliście. Co się stało? O, żeż ty w mordę, Jasiu. Lecimy tam. Na koniec świata i jeszcze jeden dzień dłużej. Czy jakoś tak to było? Tam byłaś. Tylko kurczę, no mówię, kretynka, żona nie chce pomóc. Meczku nie przedłużasz, ale... Znaczy, no, trochę już przedłużyłaś, no. Zawsze to lepiej piętnaście minut odcinek niż zero minut odcinek. Widziałem cię, czarna. Dobrze, teraz cię trochę pogonię. Idź sobie. Ej, siopsik mi stąd. Bujaj się. Idź po kolegę. Trochę poganiamy, słuchajcie. Ty mi tam... No, rób gena. <laughs> Rób cokolwiek. Rób co chcesz. Nawet deszcz. I cyku, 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 cyku. Jest już klapa? Co ty robisz? Co ty robisz, halo, kretynko? Idź generator rób, albo bramę otwieraj, albo cokolwiek. Ja cię tu ganiam, punkty zbieram. O, paletę idź przewróć. No, dawaj. Dobra, bujaj się. Nie ma co przedłużać aż tak bardzo na siłę, ale szesnaście odcinek minut. szesnaście odcinek minut, tak. szesnaście odcinek minut, bardzo mądrze, Przemo. szesnastominutowy odcinek też jest good. Good for you, good for me, good for wszystkich. No tylko szkoda, wiecie, ja lubię jak się coś dzieje, lubię się bawić. A, a ten mecz drugi, no taki no nudny był, bo wiecie, od razu tam z góry, wiecie, jak ich na nich wjechałem, to oni od razu jebu, dubu, umieranko i sranko i wszystko na ranko. A z drugiej strony Halko, gdzie jest Klappenmachen? Nie słyszę, nie widzę, ślepy jestem. Dobrze, nikt nie uciekł. Tutaj już pewnie osiągnięcia by nie było, no bo to było troszkę za szybkie i za mało to się działo. Ale z drugiej strony tak, jedna kropeczka jest tylko. No mówię, generalnie super, że udało się w pierwszym meczu. Tak, oczywiście emblemaciki się udało. Tutaj trzynaście na haku, to jeszcze siedem tylko. O, noby były noby. Gratulacje, że udało wam się chociaż ten mecz do ośmiu minut mi tutaj przeciągnąć. Dobrze, żeby już, aż tylko zerknę sobie, bo jestem ciekaw, e, na kogo padnie w następnym odcinku, jak będzie taka możliwość nagrania mordercowego odcineczka. Bo jestem ciekaw, bo teraz już w sumie będą chyba postaci, którymi gram, albo nie grałem, albo było, wiecie, bardzo rzadko i dawno temu. O, nie grałem nigdy. Grałem raz w życiu, nie grałem nigdy. Grałem tylko na P T B. O nim nie grałem nigdy. No i ten nowy to w ogóle jeszcze jest niewyekspiony, więc też nie grałem. Ale dobrze, żeby nie przedłużać tego jakże długiego odcinka, ja mam nadzieję, że ten wam się podobał. Udało się zdobyć osiągnięcie, gratulacje mi. Trzymajcie się i pa pa!